Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę Wam pokazywał, jak się robi statki. Najpierw trzeba złożyć papier równo na pół. To samo. Jak już złożysz razem papier dwa razy na pół, w środku to tak wygląda. I znów trzeba tak zrobić. I brzegi trzeba zagiąć do siebie. Teraz górę pasek trzeba zagiąć i rogi przekładamy na drugą stronę. W górę znowu pasek i znowu przekładamy rogi na drugą stronę. Jak już mamy to, co ja powiedziałem, zrobione, teraz wkładamy ręce do środka i przykładamy na rąb. Jak już mamy zrobiony z, z, z tych części papieru rąb, to do samego końca zaginamy rogi.
Druga strona to samo. Znowu wkładamy ręce i przekładamy na kwadracik czy na romb. Następnie rozkładamy papier i składamy o tak. Otwieramy i mamy łódkę. To już koniec na dzisiaj. Polubcie ten film. Do widzenia.